Witam, witam moi drodzy. Minął jakiś czas i znów się spotykamy na kanale Zrobiono Ręcznie O L M i z Wami Lena. Jak za każdym razem proponuję Wam do zrobienia coś nowego, coś ciekawego. No nie wiem, czy ciekawego, ale tak mi się wydaje. Bo jeżeli ja lubię i kocham przerabiać różne rzeczy, to uważam, że dla mnie to jest ciekawe. Niekoniecznie dla Was. Ale mniejsza z tym, zapraszam Was do obejrzenia mojego kolejnego wideo. Dzisiaj pokazuję Wam koszulę, która jest po prostu do niczego. Razwie, że do wyrzucenia, bo na niej są dziury, ona już wyblakła, straciła swój urok dawniej i nadaje się na szmaty. No nie u mnie, nie tak szybko. Tak jak pokazuję, wielkim atutem tej koszuli jest to, że to jest w stu procentach bawełniana rzecz. To jest natura, którą dała nam nasza matka przyroda. Ale czy zastanawiałyście się, ile ludzkiej pracy, ile rąk dołożyło się do tego, żeby ta koszula zagościła u nas w naszym domu, w naszej garderobie? I kiedy o tym myślę, to zawsze staram się szanować pracę ludzi, którzy do tego się przyłożyli swoją pracę. No i cóż, zaczynam działać, bo nie spieszę się wywalić tą koszulę. Postaram się ją zreanimować dzisiaj. I pierwsze co, to odcięłam kołnierz jak zwykle. I co tu można jeszcze zrobić? Rozglądam uważnie wszystkie miejsca. Tak jak powiedziała, są dziury, są przebarwienia. Nie jest ciekawa, ale jednak. I mam zamiar teraz uciąć przód, jak zwykle zrobić asymetrię, bo to lubię. Więc biorę koszulę, kładę na swój stół do pracy i zaczynam pracować.
Tak, kolory nie za, nie za lepsze, nie za fajne, bo widzę, że nic chyba już się nie da zachować z tej koszuli. Będę musiała ją przefarbować. No nic, zaczynamy. I co? Odcinam przód, tak jak mówiłam. Tył zostawiam trochę dłuższy i skracam koszulę na tyle, na ile chcę. Nigdy nie boję się robić, po prostu zaczynam i robię. Nigdy nie mam jakichś planów, nie mam jakichś projektów, więc mówię Wam na bieżąco, co chcę i ewentualnie co zrobię za chwilę. Jeżeli coś mi nie pasuje, to biorę nożyce, odcinam większy kawałek, jeżeli ta długość mi nie odpowiada. Więc za każdym razem postępuję tak, jak podpowiada mi moje serce i moje chę-, i moje chęci. Nie jestem krawcową, powtarzam to wielokrotnie w każdym wideo, nie jestem szwaczką, nie mam żadnych jakichś specjalnych nawyków i zasobów, więc robię to na własne wyczucie, na wykorzystując doświadczenie i praktykę, które nabyłam w ciągu swojego życia, więc biorę i robię. Jestem artystą i tworzę arcydzieło. Nie musi to być zrobione na zasadach wszystkich szewskich, krawieckich i jakichkolwiek. Po prostu robimy nowe cudo. Sprawia mi to radość, przyjemność i mam nadzieję, że u Was w Waszej szafie zawsze znajdzie się rzecz, która nadaje się raz że do wyrzucenia. Więc zobaczcie, już wycięłam tak jak chciałam, przód jest krócej, z tyłu jest trochę dłuższy i postanowiłam kolejny raz, wykorzystując paski nacięte z poszwy bawełnianej, takie nie wiem, siedem osiem centymetrów, zrobię z tego na dole taką falbaneczkę. Tak mi się chce. Więc teraz kombinuję, jak to zrobić najlepiej. No oczywiście szyję pierwszy moment na maszynie. Przyłożę to ku dołowi mojej koszuli. Przypnę i potem sukcesem przeszyję dookoła tej koszuli. Powiększę długość może na dwa centymetry, ale nie o to mi chodzi. Po prostu będzie wyglądać zupełnie inaczej. No ale żeby nie było tej falbance smutno na dole, to to samo zrobię też na rękawach.
Więc tak jak pokazuję, zrobiłam na rękaw i na dół taką falbankę, którą zmar- zmarszczyłam jakieś tam cztery pięć centymetrów dookoła. I z tego wyszła już koszula obrobiona zwykłym, zwykłą taśmą urwaną ze starego, ze starej poszwy. I teraz myślę, co to dalej zrobić. Ponieważ będę musiała ją przefarbować. Nakładam na nią łatki, gdzie chcę i jakie chcę. I później razem z tymi kawałkami i tymi łatkami, które już są przeszyte, o, wybielam, wybielam tą koszulę. Po zupełnym wybielaniu zastosuję motyle, które pokazywałam w poprzednim wideo, jak je zrobiłam. I tutaj zobaczcie, moja koszula jest wybielona bardzo śmiesznie, ale mi to odpowiada bardzo fajnie. Zobaczcie, z przodu wyszła ciemniejsza, a z tyłu zupełnie jaśniejsza. To świadczy tylko o tym, że materiały, które wykorzystane do uszycia tej, tej koszuli, są różne, dlatego odbarwiła się inaczej. Po wszystkich dłuższych manipulacjach i reanimacjach, które zastosowałam do tej koszuli, wyszło takie coś. Więc nigdy nie wiemy tak naprawdę, jaki efekt będzie. Ale udało mi się przefarbować tą koszulę na piękny, słoneczny kolor i wykorzystać te wszystkie aplikacje, które sobie zaplanowałam do zrobienia cudenka. Słuchajcie, wcale nie musicie powtórzyć krok w krok. Tak jak powtarzam, daję Wam tylko pomysły do działania. Na pewno w Waszej szafie znajdzie się, znajdzie się koszula, którą można przerobić, zmienić, a jeżeli coś nam nie wyjdzie, no to co robimy? No to możemy ją w każdej chwili wyrzucić. Zobaczcie, zrobiłam świetne kieszonki, dołożyłam te motyle, które robiliśmy w poprzednim wideo, pokazuję dokładnie, jak to zrobić. Przefarbowałam w naturalny, piękny, słoneczny kolor. Nie zgadniecie czym. Zastosowałam nie żadną chemiczną farbę, tylko kary.
Na tej samej zasadzie jak stosuję z herbatą, co już opowiadałam Wam nieraz, zastosowałam kary. Była to moje pierwsze doświadczenie i nie wiedziałam, co z tego wyjdzie, ale teraz bardzo się cieszę. Pasuje mi ten kolor jaskrawo, ognisto, żółty. Te barwy to są moje kolory, uwielbiam to. Nastrój od razu się rozjaśnił. Tak, to jest bardzo ważne dla mnie, ponieważ jak nigdy to wideo szło mi takimi oporami, dziewczyny, uwierzcie. Mało to, że nagrywałam go kilka dni, <laughs> humor był zupełnie zepsuty, bo nawaliła moja maszyna. Więc większość tych łatek, które widzicie teraz na koszuli, były na, naszyte ręcznie, no bo nie mogłam dać za wygraną i kontynuowałam, zanim ta maszyna nie została naprawiona. Więc humor był zepsuty i naprawić mój humor mogła tylko jaskrawa, piękna koszula, którą właśnie pokazuję. Odcięłam wszystkie guziki, zmieniłam na różne, śmieszne, barwne, kolorowe. I to też pasuje do tego klimatu, ponieważ zrobiłam koszulę w stylu boho, w pięknym, jaskrawym kolorze i na lato będzie po prostu cud. Także nawet niepowodzenia, które spotkały mnie z robieniem tej koszuli i, i moja pralka, która nie chciała mi szyć, mimo wszystko skończyłam, nagrałam, pokazuję Wam teraz efekt swojej pracy. Oczywiście możecie to akceptować bądź nie, bo przecież ile jest osób, tyle różnych gustów, czy nie tak? Ale ja to lubię. Ja się cieszę z każdej rzeczy, którą udało mi się uratować, ponieważ, tak jak powiedziałam, szanuję pracę innych ludzi i naszej matki przyrody, która pozwoliła mi tą koszulę mieć w swojej garderobie. Więc nigdy nie spieszę się wyrzucić. Wyciągajcie, wyciągajcie, na pewno u Was w zanadrzu jest koszula z naturalnych tkanin, która straciła już swój kolor, ma dziury, jest po prostu nieciekawa. Wyciągajcie i róbcie. Wszystko przed Wami. A ja bardzo się cieszę, że wchodzicie na mój kanał, że oglądacie moje filmy. Za Wasze ciepłe komentarze. A ja serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, życzę Wam dużo, dużo szczęścia i do następnego zobaczenia w następnych wideo. Pa, pa, moi kochani, pa!